Witam serdecznie, z tej strony Karina Sikorska, terapeutka do spraw wewnętrznego dziecka. Dzisiaj porozmawiamy o osądzie, o tym, dlaczego się go boimy i jak sobie z tym lękiem poradzić. Zacznijmy od tego, że boimy się osądu z bardzo pierwotnych przyczyn. I te pierwotne przyczyny pamięta nasza podświadomość. Jest to ogromna potrzeba przynależności. Przynależności do społeczeństwa, do rodziny, do jakiejś grupy osób. I boimy się tak zwanego wykluczenia, czyli odrzucenia. Kiedyś odrzucenie oznaczało śmierć, bo kiedyś można było przetrwać tylko dzięki stadu. Dzisiaj ten lęk nie jest już tak podstawny jak kiedyś. Chociaż my, przyzwyczajeni do życia w społeczeństwie, wiedząc, że piekarz robi chleb, elektrownia daje prąd, a szef daje nam pracę, jesteśmy w jakiś sposób zależni od tego społeczeństwa. Żyjemy po prostu w jakimś systemie, do którego przywykliśmy. I kiedy mielibyśmy sobie wyobrazić, że to społeczeństwo nas odrzuca, czyli idziemy gdzieś na wygnanie, na przykład mieszkać w góry samotnie, no to byłoby nam trudno na pierwszy rzut oka przetrwać, przeżyć tak fizycznie. Ale nie jest to niemożliwe. Jednak w naszej podświadomości wciąż brzęczy przekonanie, że jeżeli zostaniemy odrzuceni, to wtedy nie przeżyjemy. Po drugie, jest to przekonanie z naszego dzieciństwa. Kiedy byliśmy dziećmi, byliśmy sto procent zależni od naszych rodziców. Dzieci nie wiedziały, że mogą iść pod opiekę do dziadków, czy do cioć, czy nawet do domu dziecka. Ich całym światem byli rodzice albo opiekunowie, bo nie wszyscy od samego początku byli z rodzicami. Bez względu na to, kto się nami opiekował, to i tak wytworzyło się takie przekonanie, że jeżeli zostaniemy odrzuceni, to nie przetrwamy, ponieważ dzieci nie potrafią zarabiać na siebie i dać sobie dachu nad głową. Na pewno nie do pewnego wieku. Osąd najczęściej oznacza właśnie odrzucenie. Jeżeli ktoś nas osądza w jakiś sposób, ocenia negatywnie, no bo przypuszczam, że tej pozytywnej oceny się nie boimy, to wiemy, że czegoś w nas nie akceptuje. Coś w nas odtrąca, odrzuca. Czegoś w nas nie chce, coś mu się w nas nie podoba. Podświadomość od razu włącza alarm i mówi: zginiemy! Oczywiście to tylko taki skrót myślowy.
A teraz dobra wiadomość. Nie boimy się każdego osądu na świecie, każdej negatywnej oceny. Boimy się tylko jakichś poszczególnych osądów. Niektórzy z nas boją się, że ktoś ich nazwie leniwym pracownikiem, a niektórzy mają to gdzieś. Niektórzy z nas boją się, że ktoś ich nazwie złym rodzicem, a niektórzy mają z tym luz. Tak więc jeśli weźmiesz swój własny indywidualny przykład i zastanowisz się, jakiego ty osądu najbardziej się boisz, i pewnie będzie ich kilka, to dowiesz się w ten sposób, że nie boisz się wszystkiego, co inni ludzie mogą powiedzieć na twój temat. Dlaczego tak boimy się tego osądu i dlaczego to tak boli, kiedy tego doświadczamy? Jeśli uda wam się spisać na kartce, co boicie się usłyszeć od innych ludzi, to dowiecie się, że to są dokładnie te same rzeczy, które sami odrzuciliście w sobie. To są te rzeczy, te cechy, których się najbardziej wstydzicie i które chcecie ukryć. To są te rzeczy, za które się najmocniej obwiniacie. Te, za które najbardziej się krytykujecie, których najbardziej w sobie nie chcecie. I tutaj też dobra wiadomość. Nigdy nie jest tak, że odrzuciliśmy w sobie wszystko, więc może starczy nam życia, aby to poprzyjmować, zaakceptować. To odrzucanie jakichś cech, zachowań czy też doświadczeń, ponieważ możemy się też wstydzić jakichś doświadczeń, wzięło się oczywiście z pokolenia na pokolenie. Dostaliśmy to od naszych opiekunów, a później jako dzieci uwierzyliśmy, że to jest właśnie godne odrzucenia. No i teraz trzęsiemy się na samą myśl, że ktoś może to odkryć. Zastanówcie się teraz nad ostatnim osądem na swój temat, jaki usłyszeliście, krytyką, negatywną oceną. Dlaczego was to zabolało? Co było takiego bolesnego w tym, co ktoś inny powiedział na wasz temat? Na przykład mnie często bolało, jak ktoś mówił, że robię z siebie ofiarę, że jestem ofiarą losu, że nie umiem się ogarnąć, że tylko narzekam, nic nie robię, że jestem ogólnie taka nieporadna, niezaradna życiowo. I tutaj znalazłam źródło w moim dzieciństwie, kiedy mój tata chciał, żebym się wykształciła, żebym była najlepsza, żebym sobie poradziła właśnie w życiu, także finansowo, żebym była uzdolniona, wyuczona. Nie przyjmował takiej opcji, że może być inaczej. Wymagał ode mnie, żebym była najlepsza w nauce. I gdzieś w głębi duszy, chociaż nigdy tego nie powiedział na głos, pewnie gardził ofiarami losu.
I ja później uwierzyłam, że, że trzeba być zaradną, dawać właśnie sobie radę i brać się w garść. Tym samym odrzucając w sobie słabość, niezaradność, zależność, tak jak mój tata to robił. I kiedy w sobie tak coś mocno odrzucamy, to próbujemy przejść na tą drugą stronę mocy, czyli wyolbrzymić w sobie tą cechę po przeciwległej stronie. Czyli na przykład po drugiej stronie użalania się nad sobą będzie na przykład zaradność. Więc próbujemy z całych sił być mega zaradni, nadmuchać to, co potrzebuje być nadmuchane i stworzyć tak zwaną idealną wizję siebie, a tą, którą w sobie odrzucamy, zepchnąć gdzieś w otchłań. I nagle, kiedy przychodzi taka sytuacja, że ktoś powie nam coś, co nam się nie podoba, czego w sobie nie chcemy, to czujemy złość, smutek, może później gdzieś bezsilność, ale głównie dużo złości. I tutaj mam kolejną dobrą wiadomość. Ta osoba daje nam szansę na przyjęcie tego w sobie. I oczywiście, że możemy tego nie zrobić, możemy nie skorzystać z tej szansy, olać to, udawać, że nas to nie obeszło. Ale po co utrudniać sobie życie i czekać na kolejny atak? A wiem z doświadczenia, że kolejne ataki są bardziej bolesne, a osądy są coraz bardziej krzywdzące, aż w końcu rozwali nas na łopatki i będziemy leżeć i kwiczeć. Nie ma takiej potrzeby, można to zrobić wcześniej. Ja znalazłam na siebie taką technikę, trochę ryzykowną i kosztującą sporo nerwów, że powiem o sobie to, czego się wstydzę, zanim ktoś mnie zdemaskuje. Jeżeli robię to na Facebooku, to później tylko non-stop sprawdzam swoje konto i czytam komentarze, a jeśli robię to na żywo, to cały czas przypatruję się danej osobie i czekam na jej reakcję. W środku spalając się oczywiście ze wstydu. Bo tak jak już powiedziałam wcześniej, to co ukrywamy przed sobą i przed całym światem, kosztuje nas sporo wstydu. I pewnie słyszeliście na ten temat na moim profilu już setki razy, ponieważ non-stop o tym gadam. Jednak może od strony osądu będzie to bardziej klarowne.
Jeśli więc chcemy przestać bać się osądów i krytyki, spiszmy sobie najpierw na kartce, czego się tak bardzo lękamy. I wtedy już macie czarno na białym, co potrzebujecie w sobie uznać. A jeśli chcecie z tym popracować, to na moim kanale znajdziecie całą playlistę na temat akceptacji, gdzie zawarte są przydatne ćwiczenia. Chyba że potrzebujecie indywidualnego wsparcia lub pomocy, to wtedy zapraszam serdecznie na sesję indywidualną online. Pozdrawiam.